Witam moje kochane skorpiony, Słońce, Ascendent i Księżyc. Zapraszam Was na czytanie duszy na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Moje kochane skorpiony, podczas tego czytania wyciągniemy sobie kartę anielskiej odpowiedzi dla Was, więc przygotujcie swoje pytanie i dostańcie odpowiedź numer jeden, dwa lub trzy. Będziemy mieli do wyboru trzy odpowiedzi, więc zapraszam do zadania pytań i sprawdzenia, jaka jest odpowiedź anielska na Wasz problem. Zapraszam również do czytań prywatnych. Czytania nagrane, czytania duszy, zwłaszcza ważne w miesiącu marcu, więc nawet jeżeli mieliście ze mną spotkanie, bo wielu z Was jest takich, z którymi się łączymy, więc kochani, czytanie duszy dla Was, czytanie lekcji i długi karmiczne. Być może powielacie bardzo długo te same schematy, wchodzicie w te same związki, w kółko kręcicie się w tych samych systemach, jeżeli chodzi o zarabianie, pracę, powielanie tych samych błędów z dziećmi, czy w rodzinie powielających się błędów, czy przypadków sytuacji. Zapraszam. Spotykamy się w przestrzeni online, widzimy się na wideo rozmowie, widzimy się na pół godzinki, widzimy się na sześćdziesiąt minut lub, lub niektórzy potrzebują znacznie więcej czasu, więc też pytacie mnie, czy mam wolny wieczór, żebyście byli ostatni, żeby ewentualnie przedłużyć sobie rozmowę. Więc bardzo fajne wskazówki dostajecie, w którą stronę macie iść. Możecie wysłać mi również listę pytań. Też dostajecie odpowiedzi w postaci wideo, nagrania, prywatnego linku na kanale YouTube. Horoskopy partnerskie, więc jeżeli chcecie sprawdzić partnerów, a tutaj będzie dużo sytuacji do sprawdzenia, do weryfikacji, będziemy musieli troszkę cofnąć się wstecz, moje kochane skorpiony. Tutaj jest pokazana retrogradacja na samym początku, więc w marcu na początku dla Was mogą nastąpić sytuacje, zwroty akcji, które będą musiały Was cofnąć wstecz. Czyli na przykład macie już ułożony związek, jesteście z partnerem, jest fajnie i nagle pojawia się ekspartner i cofacie się wstecz. Nawet jeżeli nie chcecie z nim być, wyjaśniacie sobie coś z nim, jest jakaś rozmowa na początku marca, więc cofacie się do przyszłości. Wiele decyzji zapadło, kochani, zapadło wiele decyzji, ale karta duszy cykle mówi, że pewne cykle dla Was będą się powtarzać. Więc przeczytam Wam przesłanie tej karty i sami zastanówcie się, jakich sytuacji czy osób, jeżeli chodzi o Was, to dotyczy. Wszystko ma swój właściwy czas. Uszanuj cykle swojego ciała. Otwórz się na magię księżyca, więc możecie nie akceptować swojego ciała. Może to być po jakichś zabiegach, może to być po jakimś słowie dla niektórych.
Ja czuję, po którym nastaje głęboka cisza i zaczyna się cykl ciszy. Możecie być z osobami, które karają ciszą, więc możecie wy również mieć takie coś. Odcinacie się, milczycie, nie odzywacie się, albo to ktoś do was, więc łapcie wasze przekazy. Nie każdy przekaz rezonuje z każdym. Jeżeli potrzebujecie ciszy, wpiszcie w komentarzu słowo cisza. Głęboka cisza, medytacja i cisza, więc wasza dusza mówi: pomedytuj. Wejdź w głąb siebie. Będziecie dostawać sny, bo tutaj mamy kartę złodziejki snów, więc być może w snach pojawiają się jakieś wizje albo obawy o partnera i macie sen, pojawia się inna kobieta. Zastanówcie się, czy to jest na przykład po kłótni, w emocjach, czy to przychodzi do Was w momencie, gdy macie spokojny, piękny, wspaniały związek, a takie sny przychodzą, wtedy bym się zastanowiła. Chyba że oglądacie na przykład film przed zaśnięciem, gdzie są zdrady, emocje, to takie coś też możemy odczuwać, ponieważ jesteśmy nabodźcowani tym. Nieposłuszeństwo swemu powołaniu. Niektóre ze skorpionów w marcu mogą mieć sny, które będą pokazywały Wam ścieżkę Waszej duszy, misję Waszej duszy. Też tak może być. Widzę pewną iluzję. Teraz pytanie, czy iluzją jest wejście i pójście na te obietnice, które składają Wam osoby z przeszłości, bo ja widzę, że takie obietnice padają. Te osoby, które chcą się do Was odezwać z przeszłości, chcą wyjaśnić, chcą porozmawiać, chcą się zmienić. Iluzja, kochani, iluzja. Uważajcie, tym bardziej początek marca, drugiego mamy koniunkcję Merkury-Neptun. Neptun to władca mórz, więc woda, uczucia, emocje, iluzje, Neptun. Rybki, więc może macie takie związki, skorpiony, ryby. Dajcie znać w komentarzu. W moim życiu kiedyś był romantyczny partner spod znaku skorpiona. No cóż, jest to połączenie teoretycznie bardzo dobre, bo trygon wody świetnie się rozumie, ale, ale jest też dużo różnic. Zrzućcie przepaski z oczu. Jedni odpoczywają, jedni potrzebują przerwy, odpoczynku, regeneracji, może właśnie po jakichś zabiegach. Jesteście tacy, jesteście w domu, jesteście, em, nawet tak się odsuwacie, izolujecie, nie chcecie spotykać z ludźmi. Właśnie w marcu, w połowie marca jest taki czas kontemplacji. Od dwunastego zaczyna się energia Saturna, dwunastego marca właśnie w tym roku. Jesteście w swojej energii, więc wy kontemplujecie, myślicie i badacie. Ktoś może testować partnera na cierpliwość. Jesteście nowo poznani na jakiejś aplikacji, no i testujecie. Raz się odzywacie, raz się nie odzywacie, nie wiecie, co macie zrobić. Zapraszam na czytania prywatne, moi kochani. Badacie teren, badacie swoje możliwości, Badacie siebie, może badacie pod kątem badań, więc robicie sobie jakieś badania. Też bym, też bym tak to widziała. Moi drodzy, patrzycie w głąb siebie. I teraz zobaczcie, zmieniliśmy otoczenie. Patrzycie w głąb siebie. Siódemka jest to bardzo spirytualistyczny numer, więc czy jesteście? I ósemka. Siódemka i ósemka. Ósemka jest karmiczna, a karma jest pokazana dla Was na miesiąc marzec, ale zacznijmy od tej siódemki. Gdzieś mi zniknęła karta siódemki. Nie zgubcie Wy niczego z horyzontu. Zaczniemy od siódemki. Siódemeczki numerologiczne, tak jak ja. Moi kochani, jeżeli jesteście siódemkami, jeżeli jesteście czwórkami, jedenastkami i piątkami, musicie spojrzeć w głąb siebie. Mamy od jedenastego stycznia sezon wejścia głęboko, bo zaczął się węzeł północny, przeszedł w znak ryb. Więc to jest patrzenie głęboko, bardzo głęboko. No i cóż tam zobaczycie w tych podziemiach? Władcą waszego znaku jest Pluton. Pluton uosobiany był z Hadesem, więc władca podziemi, transformacji, moi kochani. Ta karma mówi transformacja, ósemka, więc dla Was bardzo silnie karmiczna wibracja, wibracja Saturna również. Saturn jest to lord karmy, za dobre wynagradza, a za złe karze, więc odróbcie te lekcje karmiczne. Nie pozwólcie, żeby pewne osoby wracały jak bumerang do Waszego życia, czy pewne sytuacje cały czas to samo. Ja widzę nierozliczoną karmę, nierozliczoną przeszłość. Siedemnastka to jest numer duszy, więc możecie być jedynkami, siódemkami, ósemkami. Cóż, władca podziemi, więc Pluton mówi transformacja. Wy jesteście znakiem, gdzie często zmieniacie być może swoje życie, być może partnera, być może otoczenie, przyjaciół, pracę dla innych. Wy transformujecie, wy lubicie się zmieniać. Lubicie się zmieniać. I te zmiany, jeżeli rzeczywiście dokonacie takiej transformacji duszy, macie na poziomie duszy pokazane wspaniałe, piękne, nowe możliwości. Nic dodać, nic ująć. Podnieście swoje standardy, zwiększajcie swoje oczekiwania. Macie nieograniczony potencjał. I tak możecie się czuć od dwudziestego ósmego lutego, kiedy mamy nów księżyca w rybach waszych siostrach i braciach zodiakalnych. Płyniemy w stronę nowych możliwości. Ja widzę, że te możliwości będą, bo tutaj pokazał się dom jedenasty. To jest dom wodnika. Wodnikiem zarządza Uran, więc możemy mieć takie przebudzenie. Wstępujemy do jakiejś grupy ludzi. Może być dla innych, że w jakaś grupa ludzi jesteście i nawiązujecie kontakty biznesowe, albo pokazujecie się w sieci i poznajecie nową grupę, dołączacie do jakiejś grupy, moi drodzy. Miejcie uszy w takich grupach szeroko otwarte, dlatego że wasza dusza może usłyszeć jakieś wiadomości, gdzie na przykład znajdziecie klucz do jakiejś świętej części siebie, kogoś. Ja widzę, że wielu z Was potrzebuje też pewne rzeczy usłyszeć. Więc może też dlatego te rozmowy z tymi byłymi przyjaciółkami, partnerami, partnerkami będą w miesiącu marcu. Wy chcecie coś usłyszeć, wy chcecie coś powiedzieć, bo również tu mamy kartę gawędziarza, więc taki gawędziarz może przychodzić do Was, ale to jest znowu numer siedemnaście. Numer duszy. Jedynka, nowy początek, siódemka, bardzo głęboko. Wy bardzo silnie potrzebujecie transformacji w miesiącu marcu, żeby odzyskać w bardzo wielu aspektach życiowych po prostu wewnętrzną równowagę. Może być też pokazany znak wagi dla Was na miesiąc marzec. Ważny, stabilizacja, waga, rodzina. Czy czujecie się bezpiecznie w związkach? Czy macie taką harmonię? Czy nie rozdajecie za dużo swojego czasu innym? Bo też wielu z Was tańczy na jednej nodze, moi drodzy, metaforycznie oczywiście mówiąc. Macie bardzo wiele do załatwienia. No już wszystko kuleje, tu się dzieje, tam się dzieje, tutaj ktoś szaleje, więc balansujecie, więc tym bardziej właśnie ta waga, równowaga jest Wam bardzo potrzebna w miesiącu marcu. I ten gawędziarz przychodzi, mówi, być może pisze, być może proponuje Wam jakiś wyjazd w jakieś zaciszne, piękne miejsce. Jeżeli nie, to też na takich wyjazdach, jeżeli byście wyjeżdżali w miesiącu marcu, widziałabym piękną komunikację od duszy, z serca, długie rozmowy zdecydowanie w jakimś pięknym, zacisznym miejscu widziałabym dla skorpionów właśnie w miesiącu marcu. Pokładajcie ufność, bardzo wielu z Was wątpi. Czy to na pewno przyjdzie? Czy to na pewno będzie? Będzie, kochani. Macie falę powodzenia z kart żywiołu wody. Nie zdziwiłabym się, gdyby to dla wielu z Was dotyczyło miłości, relacji, uczuć. Więc teraz obmywają Was obfitość i pasjonujące nowe możliwości. Znowu nowe możliwości. Tak chyba nazwę ten odcinek właśnie dla Was, moi drodzy. I pasja, kochani. Czym Wy się pasjonujecie? Jaką macie pasję? Może malujecie, może tworzycie jakieś rękodzieło, może piszecie, może tworzycie jakieś treści na social mediach, jesteście twórcami, jesteście, pracujecie w branży beauty, w branży medycznej też słyszę. Robicie coś z serca. Pięknie pokazana praca. W pracy pokazane są też współprace. Dla skorpionów pokazany jest wodnik, a wodnik to ludzie, ludzie tacy jak my, tacy jak wy, nie korporacje, rządy, tak jak koziorożec. Może mieć również znaczenie znak wodnika właśnie dla Was w miesiącu marcu. Może być jakiś wodnik, wodnik wraca, wodnik pojawia się, wodnik przychodzi zrobić coś zgodnie z zasadami.
Dla każdego coś innego. Generalnie macie pięknie pokazaną anielską pomoc, więc cokolwiek by się nie działo, anioły mówią, będzie dobrze. Czy znacie modlitwę do anioła stróża? Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Modlitwa, której nauczyła mnie moja babcia Maria. Możecie mieć pomoc opieki również osoby z drugiej strony. Pluton to podziemia, to tajemnica. Wy często skrywacie bardzo wiele tajemnic, tajemnic swoich, tajemnic rodowych, tajemnic ludzi. Więc tutaj anioły ma, mają Was w swojej opiece. Archanioł, który się opiekuje Wami, to Jeremiel. To jest archanioł tajemnic, wizji. To jest archanioł, który przeprowadza duszę na drugą stronę, więc również jak Hades, jak Pluton, tajemnice, sekrety, zakończenia, transformacja. Dom ósmy do przerobienia, dom tajemnic. Jak głęboko wejdziecie w siebie, co tam odkryjecie, albo co odkryjecie w innych. Też to widzę. Dom ósmy, tajemnica. Numer tej karty to czterdzieści sześć. Mamy tutaj również Lilith, a więc niezależność, taka kobieta wyzwolona, wiedząca, czego chce, mówiąca, ja chcę być może wolnego związku, ja chcę być niezależna, wolna, ja chcę cieszyć się swoim życiem, ja chcę być wyzwolona, bo tu mamy kartę wyzwolenia, ja nie chcę, ja nie potrzebuję mężczyzny, tu są same kobiety, więc możecie mieć wspierające kobiety, kobiety niezależne, kobiety wyzwolone i kobiety uczuciowe, bo woda mówi o uczuciu, emocjach. Uważajcie na informacje od wielu kobiet. To przesłanie kolektywne dla każdego z Was, bo mogą to być spotkania kobiet, mogą być jakieś imprezki. Możecie do jakiejś rybki jechać na jakąś imprezkę, kochane skorpiony. No więc tutaj, co ja bym powiedziała? Niezależność finansowa, niezależność, jeżeli chodzi o Wasze ciało, bo tu jest intymność, więc ktoś komuś kończy jakieś spotkania intymne i mówi: ja jestem wyzwolona, niezależna, nie proponujesz mi stałego związku, kończę te spotkania polegające na bliskości fizycznej, kończę. Po prostu kończę. I tu macie tym bardziej potwierdzoną siedemnastką kartą boskiej kobiecości. Szanujmy swoją kobiecość. Naprawdę, jeżeli my nawet mamy z kimś, słuchajcie, na przykład pocałunek, to jest wymiana energii, moi drodzy, dlatego jest nam tak ciężko zrezygnować z kogoś. Bliskość bardzo łączy. Uważajcie, kogo dopuszczacie do swojej świętej kobiecości, bo tutaj uważam, że ktoś powinien być niezależny pod tym kątem i powiedzieć nie. Albo, no, to już dla każdego coś innego. Wiem, że wielu z Was jest na rozstaju dróg i wielu z Was na przykład ma propozycję naprawiania. Naprawiania związków, naprawiania przyjaźni, naprawiania czegoś. Ktoś komuś coś nawet w domu naprawia, bym to widziała, bo tutaj też jest pokazany. Gdzie jest pokazane? Zniknął mi.
Dom. Dom jako dom jest dom czwarty i przybycie. Kochani, ktoś może też dla innych, może by oznaczać ta karta, że przybywa jakiś człowiek do waszego domu i się wprowadza. Jakiś człowiek mógł się wyprowadzać w lutym, również słyszę. Ale słuchajcie, mm, możecie spotkać kogoś, jesteście singlami, ktoś ma piękny dom, ktoś jest na przykład lwem, panną, ktoś błyszczy, ktoś was zachwyca, bo to jest też dom przybycia, więc przybywa do was lew, przybywa do was panna, waga, byk również. No i cóż, zachwycacie się domem, zachwycacie się autem być może materialnie, a to jest środek, wierzchołek nawet góry lodowej. Tu jest dużo tajemnic, tu jest dużo iluzji i nie takie wszystko jest piękne, jak jest namalowane. Ktoś może mieć pasję, zamiłowanie do sztuki, zamiłowanie do poezji. Ależ mi tutaj światło się, no właśnie, inaczej rzucone światło, coś na, na coś. Wyjdziecie z tego domu tajemnic, ja widzę. Lwem opiekuje się słońce, więc też bym widziała, zostanie światło na coś rzucone, na jakąś sytuację. Też wśród ludzi możecie coś zauważyć, dostrzec, bo tu jest grupowe myślenie. Bardzo ważne dla Was w miesiącu marcu. Ale co ja bym radziła? Koniec. Koniec marca. Eksploracja. No, nie mogę sobie włosów ułożyć. Słuchajcie, nawet jak Wam się coś nie będzie układało, to już mówię tak pół żartem, pół serio. Oczyśćcie to. Na przykład zróbcie sobie rytuał z wodą, weźcie kąpiel w soli, zapalcie świecę intencyjną, puśćcie intencję. Proszę o oczyszczenie mojego ciała, proszę o oczyszczenie mojego domu. Więc świecę w domu, niech w domach skorpionów będzie ogień, ale też ta woda. Mi tutaj w tym momencie przyszło do głowy to, że jeżeli chcecie na przykład zdać jakiś egzamin, chcecie mieć, żeby wszystko poszło gładko, lekko, jakaś rozmowa, jakieś spotkanie, puśćcie wodę przed wyjściem. Niech pójdzie lekko jak po wodzie. Posłuchajcie chwilkę dźwięku tej wody i pomyślcie również, niech zmyje z Was wszystko to, co złe. Ja tak robię na przykład, jeżeli czuję, że mam złe oko, słuchajcie, idę do toalety, puszczam wodę, odmawiam afirmację odcinającą natychmiastowo, ja się czuję lepiej. Ja na przykład czuję po bólu głowy, jeżeli ktoś jest mi nieprzychylny energetycznie. Możecie Wy też tak mieć, że w otoczeniu jakichś ludzi um, macie bóle głowy, źle się czujecie, macie problemy żołądkowe. I Wy poskładacie w tym miesiącu klocki dlaczego. Osoby, które na przykład dla Was były nieprzychylne, oczyścicie to albo samo się oczyści. Pluton transformuje natychmiastowo, więc dla wielu z Was natychmiastowo, samoistnie te sytuacje będą po prostu rozwiązane. I Merkury, przemyślenia. Jakie Wy przemyślenia macie z lutego, które powinny zostać dotrzymane. Jeżeli daliście sobie sami słowo, nie wejdę drugi raz do tej samej rzeki, pomyślcie. Jeżeli powiedzieliście sobie, nie dam się tak więcej traktować tej kobiecie, tej szefowej, nawet mojemu dziecku, dotrzymajcie tego. Nie schodźcie z swojej drogi. Anielska odpowiedź i pytanie od aniołów dla Was, moi kochani. Zadajcie pytanie i wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi. Jedyneczka. O czym myślicie, moi kochani? Jakich odpowiedzi potrzebujecie? Jeżeli potrzebujecie konkretnych odpowiedzi, zapraszam Was na czytania prywatne. Jeżeli wybraliście jedynkę, klarowna komunikacja. To, co przed chwilą powiedziałam, Merkury. Komunikacja będzie kluczem do rozwiązania tej sprawy. Jeżeli dwójeczkę, bądźcie asertywni. Też to, co powiedziałam. Nie dajcie się zwieść, nie dajcie się iluzjom, obietnicom, zaproszeniom. A jeżeli trójeczka, poproście innych o wsparcie, albo to ktoś do Was przyjdzie z prośbą o pomoc, o wsparcie. Ściskam Was bardzo gorąco. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach.